Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda praca lektora przy nagrywaniu filmu fabularnego. Jesteście ciekawi? No to jedziemy.
I'm in a heavy rainstorm.
Złapał mnie straszny deszcz.
Barely see the drive.
Nie widzę nawet drogi.
Do you have a motel guide at the apartment?
Masz pod ręką jakąś mapę? Chyba tak.
Get it for me, would you?
Mogłabyś spojrzeć i znaleźć mi najbliższy motel?
See if you can find the closest motel.
Nagranie filmu fabularnego to nie jest żadna spektakularna rzecz. Z jednej strony widzimy film, z drugiej strony widzimy tekst, a naszym zadaniem jest ten tekst przeczytać na głos do filmu. Oczywiście, żeby to zrobić, potrzebujemy mikrofonu. W moim przypadku jest to Neumann U87, który również spotykany jest w wielu innych studiach nagraniowych. Zegar, który widzicie nad filmem, to tak zwany timecode. Jest to nic innego jak zegar, który pokazuje nam aktualną minutę filmu. Po co nam to wiedzieć? Ano po to. W tekście, tłumaczeniu lub też liście dialogowej tłumacz zawarł informację, w którym momencie filmu padają jakie kwestie. Zadaniem lektora jest przeczytać dane zdanie w odpowiednim momencie. Czyli jeśli w tekście widzimy, że nasz bohater odzywa się w 20 minucie filmu, czekamy do 20 minuty i wtedy wchodzimy cali na biało i odczytujemy kwestię naszego bohatera. Bardzo często zadajecie pytanie, ile czasu trwa nagranie filmu. Odpowiedź jest bardzo prosta, zazwyczaj trwa właśnie tyle, ile trwa film, ewentualnie plus minus kilka minut na ewentualne pomyłki. Co ciekawe, film zawsze nagrywamy 1 do 1 i zawsze a vista, czyli lektor nie ma czasu, by przygotować się do nagrywania tego filmu. Nie dostaje wcześniej tekstu i nie ma czasu na uczenie się czytania. Po prostu siadamy i jazda. Tutaj dzieje się coś dziwnego.
You need to keep your door locked.
Zarygluj drzwi.
Keep your eyes open.
Przyjdę później, żeby sprawdzić, czy wszystko w porządku.
I'll be back later to check. There's a guy named Chris
Jeśli coś się stanie, dwa domki dalej mieszka facet. Zastanawiacie się, czy to trudne? Łatwo możecie się o tym przekonać. Wystarczy, że włączycie dowolny film z napisami i będziecie odczytywać wszystkie dialogi na głos. Czytał Jakub Rutka.